O, dobra, jesteśmy w jakiejś kapsuli wodnej.
O.
Znaczy nie wodnej, bo nie ma tutaj wody.
Nie, nie wiem, gdzie jesteśmy.
Dalej.
Podążaj za światłem, tej pisze.
No, też widzę ten znak.
To podążaj.
Okej, no to...
To chyba tylko możemy na dół iść.
Czekaj. Wyciągnij mapę.
My jesteśmy na lodowcach.
Jesteśmy rzeczywiście tutaj? No to hop. Kul, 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 kul.
O! Chyba, chyba jesteśmy tutaj. O nie, nie możemy oddychać. Widzę już chyba.
Ach. Nie wstrzymałem prawie oddechu.
Kurde, jak ja mam na górę wejść? O, tutaj jest, dobra.
Uff.
I jesteśmy tutaj, to jest to.
O, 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 o.
Nawet na mapie teraz widzę.
A więc to jest dziewiąta i ostatnia świątynia.
Tak.
No to.
Mm, ale tu wiel wielka jest.
Czeka w lewo? Okej.
Idziemy w lewo. O, totem. Czekaj, podzielę się itemami wezmę. Dobra. Dobra, Hubert.
Nie ma tam jeszcze czegoś?
Dobra, ja ci dam enchantment złota jabłko.
Ja tam widzę płytkę. Trzymam drzwi otwarte dla Wojczka. Ja jestem dobry kolega.
Nic ja nie potrzebuję najbardziej.
Wojtek, jestem dobrym kolegą, trzymam drzwi otwarte.
Wiem, ja tylko daję im itemki, idę.
Po co mi?
A też nic nie ma. Co to jest jeszcze? O, o, dragon.
O, tam lawa jest!
O fuck. Tam jest... Tam były...
<laughs> A, gicie.
Tam był tylko szkielet.
Wiecie, lawa się rozlała.
A ci kości.
Co to za pułapka?
Nie mogę lawy wsiąść. Mam siłę.
Tutaj obok tych drzwi nie ma niczego?
Bo to jest pułapka.
Otwórzcie nam drzwi.
Nie masz jakiejś dostępu tutaj?
Jak mamy stąd wyjść? Musicie nam otworzyć drzwi.
Tam w skrzyni jest tylko szkielet już.
Nie chce mi się.
No, gdzie jesteś jakiś fajny.
Może jest jakiś guzik albo płytka przy tych drzwiach?
Nie mogę się proszę.
Zobaczcie, przy tych drugich.
Nie otworzę ci nic.
Dobra, musimy jakoś stąd wyjść. Hubert.
Jakaś pułapka to jest.
No bo to jest pułapka. Fuck, Hubert.
Nie macie tam płytki albo guzika?
Nie, nie możemy im po prostu otworzyć drzwi.
Mam na regenerację, ale nie mam na lawę.
Chodź
O.
Ja się pytam, czy jest guzik.
tutaj. O.
Guzik.
Głuchy.
Po co to są plejty?
Dobra.
To Wojtek, aż sam to przejdę. A czemu ja to robię? Jestem wariatem.
Ale to nie prowadzi do tego samego miejsca. No.
Ha. Ale musisz za karę sam to zrobić. Nie otwieram.
Dobra.
Ej, zombie!
Mów dalej. O.
Czemu się boję tych potworów?
Idźmy na, może najpierw tutaj.
Są tacy słabi.
Wow. Czekaj, to chyba będzie parkour.
Lata.
A ja tutaj nawet widzę.
O.
Ponadto. Coś jest. Tylko...
Tylko jakby potrzebujemy potkę jump boosta, bo nie możemy doskoczyć.
To.
Hmm.
A gdzie oni nagle znikli?
Nie wiem, ale wygląda na to, że skaczą.
A, tutaj są.
Tu.
Hmm.
Mm, tutaj nic.
Jakie ładne pole wody.
A, jest tylko woda. To nic interesującego. O, ja to rob robimy parkour, bo Hubert już speedrunuje.
A. Ja chcę odwiedzać. Ej.
A potem jeszcze nie byliśmy. Na dole.
No, ciekawe.
To.
O, to jest jakaś skrzynia, widzę. Ukryta. Pod tym. To jest skrzynia.
To włoś.
Wygląda na to, że tu też można skakać.
O. O, i co jest w tej skrzyni? U, enchanted Golden Apple i potka na ten, na skakania. I teraz będę mógł tam zobaczyć, co było. Au. Ej, to było gdzieś tutaj.
Wow.
To próbujemy to odbić.
Tak, tutaj.
Ładniej.
A udało ci się tą skrzynię zdobyć?
Tak. Dobra, chodź, Emil, bo chcę dać splash. Teraz możemy wyżej skakać. I jest wystarczająco, żeby tutaj wejść. Kurde, ciągle uderzam w ten blok.
Patrzmy, czy da się to zrobić.
Jestem na kursie.
Okej. Czekajcie tam na nas.
O, nie mogę, to jest źle.
A nie umiem tych skoków robić. A coś tam jest na górze, Emil? A tam jest dalej parkour.
Jestem jeszcze wyżej.
Nie. Nic nie ma. O nie. Ja teraz wrócę.
Wpadłem.
Ja też, no. Ty...
To, to
Ostatni trudny skok. Nie!
O.
Fuck! O! Ale, ale przez to się tak wyżej skacze jest o wiele tru...
A!
Powinno być o wiele łatwiejsze skakanie, ale jest o wiele trudniejsze przez ten wyższy skok.
<laughs>
O. Jak to wysoko jeszcze idzie? Fuck! Nie wiem, czy się to opłaca robić.
Ale co jeśli nagroda jest dobra?
Tam tak długo już skakałem i spadłem. Od początku musiałem prawie wszystko.
Z tego co widzę, to jest prawie koniec. Nie ma więcej tych białych patyczków. Ostatni skok na układ. O! You did it!
O! O, Netherite Axe, dużo złotych marchewek i dużo złotych jabłek.
O, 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 o.
Dobra, ale to było bardzo trudne. Dobra, robię skok do wody. Czekaj, jak ja stąd mam wyjść? A i mi się już potka na leaping skoczyła. Na wyższy skok.
No to wody wpadłeś?
Tak.
O!
Tylko nie wiem, jak wyjść stąd.
Chodź za mną trochę tu obczaję. Trzeba na te stwory uważać. Po środku można wejść.
O. Dobra, to możemy już chyba na górę iść.
To.
This again.
O. Oj. No i znowu do wody spadłem i muszę tutaj na środek iść.
Dobra, idźmy po kolei. Teraz ja. O.
Zaskocz, Hubert.
A, i tam ciągle spadam. Chyba jest trudniejsze skoki niż inne.
Jeśli masz dalej te potki, to można użyć.
Ono. Leaping. To czekajcie. Użyję na, na nas wszystkich. Na, na, tutaj.
Możesz.
Eee, jakie mi depression, nie?
Dobra.
Ja to pierdzie parkura.
Kurde! Ja skoczyłem w tym momencie, co Hubert i spadłem.
Wow. Co wy sobie robicie?
Te czaszki tak mroczno wyglądają z tym słońcem zachodzącym.
Nie! Tak wysoko byłem! Byłem obok Emila i spadłem. Ktoś jest.
Zasłużenie.
Dobra.
Po, po, po. Jak, jak na jakiegoś szczura tam wtepnąłeś. Ja się w sumie nie dziwię. Te czaszki może mają szczury w oczach. Takie trochę obrzydliwe, że potem skaczemy. Jakaś moc musi lewitować te czaszki. Widzieliśmy tyle dziwnych rzeczy, że nawet nie kwestionujemy tego.
No wiem o tym.
Dziwne.
Wszystko jest prawie tutaj dziwne.
To same zombiaki.
Nie! Gdzie? Byłem na samej górze już.
Oh my god.
Chyba trzy skoki zostały do końca i spadłem.
Słabe.
Dobra, to jest to miejsce, gdzie zawsze spadam. Dobra, tym razem nie spadłem. Już jestem bardzo blisko.
Miki, mów dalej.
Nie, szkielet we mnie strzela!
Tomek z tymi kosmosami. To jest twoja szansa na pokazanie, kto ma tu sokole oko.
W końcu jestem. U.
Dobra robota.
To zajęło o wiele dłużej niż myślałem, że zajmie. O, Emil też widzę, widzę, że prawie zrobiłeś. I spadłeś.
Ach, nie.
To są jakieś dźwignie i woda.
Może nimi poruszaj. Coś się pojawi?
O!
O!
Woda chyba spływa na dół.
Mamy skrót. Lecimy, chłopaki.
O, to się stałem.
Widzisz, Tomek, nic nie musiałeś zrobić i tak.
O, dziękuję. Dobra.
Czy... Okay, wy, wyjście osiemnaście, weź ktoś osiemnaście marchewek.
Dobra.
Bo ja mam full inventory. Czekaj, wyrzucę jakiś random flash.
Nie ma takie. A potem.
Wybierzcie sobie itemki ze skrzynek.
Wow, w plecy mi strzelił. Ugh.
Ale jedzenie.
Tą skrzynię już sprawdzałem. Dobra, to możemy wyjść na górę. Wyżej.
W każdej skrzyni to samo było.
Tak.
O, jedzenie, to róbcie za mnie.
Są jakieś dwie, dwie ścieżki, dobra.
Ja mam to picie na skakanie, znaczy płotkę.
O, Hubert, daj mi zobaczyć, co jest w tej skrzyni. O, dobra, ale ty weź se. A czekaj, jest, są potki na jump? Jest na slow falling, to ja wezmę dwa na skok. I wyrzucę.
Slow falling się przyda, gdy będziemy spadać z wysokości.
Za to może Hubert sobie wziąć i, i, na, i razem możemy.
Znaczy, to możemy użyć od razu.
Ej, to jest jakaś dźwignia.
Tak. Chodźcie, chodźcie tutaj.
Zobaczcie. Dźwignia jest jakaś.
Gdzie?
Gdzie jesteś? A, tam jest.
A.
O, Hubert spadł.
Pociągnąć.
Czekaj, dam każdemu ten e, jump boost.
Co to robi?
Co się stało? Coś zrobiłem.
O, jeszcze Hubertowi musimy dać.
Szczerze nie wiem, co się zmienia.
Dobra, chodź tam.
Ale tu jakaś woda jest.
A, może to.
Chwila, da, chcę wam dać boosta!
Ej, e.
No, gdzie... O.
Nie chcę boosta.
Tu jak coś...
Au.
Hmm. A tu jakaś droga jest.
Nie ma.
To nic nie ma.
A, parkour.
Co?
No to róbcie, róbcie za mnie.
Chyba chciałem każdemu dać, dać ten na jump boost, potka.
No można to...
Ja i tak nie robię.
Można tu zejść i to zrobić.
No bo ja chciałem, ale zaczęliście nagle iść na górę.
Dobra, chodź, chodźmy. No to Tomek chodź, Chłopcie już jest w trakcie.
Ja nie robię parkouru.
Mm.
A, bo tam skrzynia jest jakaś.
Mam to gdzieś już. Ja długo czekałem. Nie mam cierpliwości.
Ja nie robię, ja nie chcę.
Tutaj dookoła poszukam. Tak znajdziemy pewnie więcej potek.
To my użyliśmy tą samą potkę, Wojtek?
Tak.
A my się... A na slow falling nie ma, żeby użyć na wszystkich?
Ja, ja miałem na jump. Użyłem.
Komu splash?
Hubert ma.
O, siema.
A po chłopciowi udało się tam przejść.
Pomysł jakby ktoś cię strzelił.
Ja mógł wziąć ze skrzyni tepki, tylko wziąłem z skrzyni potki.
Kurwa, kurwa.
A ten.
Ja cię nie strzelałem.
Na jump boost.
Nie strzeliłem.
Ale chyba zrobiłem kółko.
Była groza.
Możesz brać, chłopciu, tej temki. Możesz wziąć.
Bo Hubert jest tutaj jak. Tutaj wszedł. Jakoś... Czekaj, po tej są jakiej, jakaś ścieżka jest. Tutaj byłaś, Emil? Bo tak samo jak ja.
No.
O!
Czyli nikt z was nie ma na slow falling.
Ja tego nie chcę robić.
Hubert ma slow falling.
To czemu nie użyliście, chłopaki? To mnie spadł na ryja.
Bardzo w tej... Uuu! Netherite Sport Sharpness pięć, trzy złote marchewki.
To czyste itemy jakieś?
I slow falling znowu i sweetness. Znaczy sweetness, nie było sweetness.
Od razu.
Tylko mam full inventory, no to wyrzucę.
To użyj od razu może te dwie potki.
Spectral Arrow wyrzucę. I jedenaście węgla.
I użyj od razu te dwie potki, Wojtek, może. Żebyś szybciej tu wrócił. I te spoleśne.
Dobra, Dark Oak Log też nie potrzebuję.
Dobra, no to idziemy jeszcze wyżej.
Dobra, nie... Wszystko po sobie jest dosyć ważne. A jeszcze, dobra, to ja po prostu użyję. Użyję sobie od razu sweetness. Slow falling. Mam już dużo totemów. Dam ci, Emil.
Ja mam zero.
To ja ci dam. O, fuck, spadam! Ale chociaż nie wypadłem poza zam ten, nie zamek, tylko świątynię.
Legenda głosi, że można szybciej spadać.
Chyba jak kucniesz, to będzie szybciej spadać.
A.